Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. <laughs> Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód. Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Uwaga!
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jak możemy pomóc?
Boże, ale to naczynie parzy. Jakieś polecenia?
Uwaga! Na rozkaz!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Wojska wilka atakują.
Ser? Szybki marsz!
Czekamy na rozkazy.
Naprzód, stępa. O czym myślisz?
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Co za... Śmiemy tak, sir. Nasze miecze są za twoją chwałę. Nasze konie są gotowe. Szarża! O czym myślisz? Co? Uciąć ich w pień. Tak, sir. Czekamy na rozkaz. Nasze miecze. Szarża! Nasze konie uciąć ich w pień.
Ratuj nas, panie! Barbarzyńcy nadchodzą!
O czym myślisz? Na koń. Do koni. Odległość. Na ramię broń. Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Naprzód.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co za... Tak, sir. Czekamy na rozkaz. Naprzód, stępa.
Uwaga! Ruszać się!
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Stan skarbca bez zmian.
Odparliśmy ataki wroga. Tak? Wyruszamy. Łucznicy w gotowości.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie. Już tam zmierzamy.
Już tam zmierzamy.
Wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Czekamy na rozkazy.
Czekamy na rozkazy.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
Trzeba coś zbudować? Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzia. Zgłaszam się do służby przy oleju. Daj nam zadanie. Zgłaszam się do służby przy oleju. Jak możemy pomóc? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Wasza łaskawość?
Z tego naczynia okropnie się kopci. Trzeba coś zbudować? Ostrożnie z tym.
Nasze miecze są spragnione walki. Nasze konie są gotowe. Na rozkaz! Szybki marsz!
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga! Ser. Naprzód!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba drewna.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na ramię broń! Ruszać się!
Co mamy zbudować?
Gotowi do boju, sir. Szybki marsz!
Tak? Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach. Naprzód.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Na rozkaz.
Łucznik, wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot. Teraz w końcu odpłacę ci tym samym.
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy.
Na ramię broń! Ruszać się!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir. Potrzeba złota.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Mój panie. Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Wojska wilka atakują.
O czym myślisz? Wyśmienity człowieku. Uwaga! Co zamierzasz uczynić? Za twoją chwałę. Do koni! Tak, sir. Naprzód, stępa. Czekam aż śmieci. Wyśmienicie za twoją chwałę.
Być piękny. Dobrze. Cokolwiek. Miejmy na tej drodze. Czekam na
Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Tak, sir.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Nasze miecze są gotowe.
Jesteśmy gotowi!
Nasze konie są gotowe.
Przygotowaliśmy narzędzia. Zgłaszam się do służby przy oleju.
Potrzeba złota.
Wróg został pokonany. Potrzeba nam broni, ser.
Czego? Co za fałszywa robota.
Pozdrawiamy cię!
Tak, sir.
Wiadomość od wilka.
Sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont.
Tak jest, szef. Nie znoszę wody.
Jesteśmy gotowi!
Uwaga! Już się robi. To jest robota stworzona właśnie dla nas, sir.
Wasza wysokość?
Podajcie mi łopatę.
Tak? Kopać w imię zwycięstwa.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak. Świetnie, kopanie fosy.
O czym myślisz? Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Służę panu. Hej, chłopcy, zamknijcie się i kopcie.
Daj nam zadanie. Rozpoczynamy akcję. Fosa. Wasza łaskawość? Nasz skarb pustoszeje.
Gotowi do boju, sir.
Jesteśmy gotowi! Naprzód! Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Przegrupować się na stanowisko jest nieosiągalne.
To stanowisko.
Drużyna kopiąca gotowa?
Przygotować piki.
To jest robota stworzona właśnie dla psa.
Co rozkażesz? Podajcie mi łopatę. Tak, sir. To jest robota stworzona właśnie dla nas.
Już się robi.
Podajcie mi łopatę. Wasza wysokość.
Hej, chłopcy, zamknij, przygotować piki.
Służę panu. To jest robota stworzona właśnie dla nas, sir. Co rozkażesz, sir? Podajcie mi łopatę.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Czy znasz dokładną głębokość? Trzeba coś zbudować? Rozpoczynamy akcję. Fosa.
Mój panie!
Wiadomość od wilka.
Mam już dość twojego mieszania się w cudze sprawy. Tym razem zdechniesz. Tak, sir?
Łucznicy w gotowości. Wojska wilka atakują.
Co zamierzasz uczynić? Na koń. Życzę ci pień. Do koni. Tak lub stępa. Na koń. Wyśmienicie. Za twoją chwałę. Do koni. Tak lub stępa. Na koń. Szarża. Tak, sir. Do koni.
Jak możemy pomóc?
Wasza wysokość? Służę, panie. Nic nas nie przestraszy. Przygotować piki. Co rozkażesz, sir? Pikinierzy, trzymajcie się, chłopcy.
Pozdrawiamy cię!
Czego ci trzeba?
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Mój łuk będzie ci służył.
Tak, sir. O, będzie można poćwiczyć nogi. Bądź przeklęty, chłopcze. Zbliża się godzina mojej pomsty.
Jesteśmy gotowi!
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser. Panie!
Odległość nie jest dla nas problemem. Odległość nie jest dla nas problemem.
Zwycięstwo!
Choć udało ci się zapanować nad tą ziemią, wilk wraz z silnym oddziałem umknął z kleszczy twojej obławy.